Zapraszam, zapraszam.
Dałem mojemu stworzeniu niezliczone znaki, aby je ostrzec. Wzbudziłem świętych, aby ogłosili moje pragnienia, ale czy posłuchali? Czy coś się zmieniło? Panie, przypuśćmy, że zrobią to tym razem. Przypuśćmy, że będą chętni, że przeczytają i uwierzą. Zjednoczą się i będą szukać raczej Twej chwały niż własnych spraw. Gdyby uwierzyli w to orędzie. Wasulo, ach, Wasulo, wielu będzie się bało, nawet wielu z tych, którzy uwierzą w moje orędzie i przyjmą, że to ja, to z obawy przed wyszydzeniem, z obawy przed przełożonymi, będzie wolało szacunek ludzi od szacunku pochodzącego ode mnie. Czcij mnie i rozpowszechniaj moje orędzie. Panie, przypuśćmy, że się ugną. Wtedy odejmę moją sprawiedliwość ogromnie ciążącą nad nimi, lecz oni wciąż strzelają z siebie zatrutymi strzałami zadającymi cierpienie memu ciału. Niezgoda będzie zawsze królować wśród nich, bo brakuje miłości. Gdyby szli za moim przykazaniem, miłujcie się wzajemnie, jak ja was miłuję, i uniżajcie się. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 15, wers 12. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Gdyby szli za moim przykazaniem, miłujcie się wzajemnie, jak ja was miłuję, i uniżajcie się, dziś w moim ciele panowałaby harmonia. Czy oni zniżyli się kiedykolwiek, aby umyć sobie wzajemnie nogi? Czyż nie dałem wam tego jako przykładu? Ewangelia według świętego Jana, rozdział 13, wers 2 i tak dalej.
Czyż nie dałem wam tego jako przykładu, abyście naśladowali to, co ja uczyniłem? Ewangelia według świętego Jana, rozdział 13, wersy 1 i tak dalej. Ugnijcie się! Ugnijcie się, abyście się mogli zjednoczyć! To ugięcie się zalecane przez Jezusa jako konieczne do osiągnięcia jedności Kościoła nie ma nic wspólnego z rezygnowaniem przez wspólnoty chrześcijańskie z prawdy lub innych wartości przekazanych przez założyciela Kościoła Jezusa Chrystusa, np. sakramentów. Wręcz przeciwnie, orędzia zapisane przez Vassulę przypominają o konieczności trwania przy autentycznej nauce, z której nie wolno rezygnować i ulegać błędom. Chodzi o ugięcie się w pokorze i miłości przed Bogiem i bliźnim, o ugięcie się wobec prawdy Bożej przez jej przyjęcie, na przykład tradycyjnej nauki o Eucharystii, ofierze Chrystusa, o Maryi, Matce Boga i nas wszystkich i tym podobne. Zachęta Chrystusa do ugięcia się nie jest według R. Laurentina zachętą do kompromisu, lecz do pokory i do przyjęcia płomienia miłości, który spowoduje porzucenie nieustępliwości i zjednoczenie. Ksiądz profesor R. Laurentin, Jak rozpoznać znak dany przez Boga? Vox Domini 1996, strona 48-49.